A wiecie, że Terminator to chrześcijański film? Wiem, wiem, to brzmi dziwnie, ale Terminator jest tak naprawdę filmem o Chrystusie, o Jezusie. A jak ktoś nie wierzy, niech posłucha argumentów. Najbardziej oczywistym porównaniem między Terminatorem a historią Jezusa jest jego matka, początek historii Zbawiciela. Matką Jezusa jest oczywiście Maryja, Matka Boska. Tak naprawdę Bogu Matka, ale o tym innym razem. Natomiast w Terminatorze matką Zbawiciela jest Sarah Connor. I Sarah Connor dowiaduje się, że będzie matką tego, który ocali ludzkość w przyszłości. To jednak dopiero początek podobieństw między Nowym Testamentem a Terminatorem. O tym, że urodzi Zbawiciela, Sarah Connor dowiaduje się między innymi od Terminatora, od maszyny żołnierza z przyszłości. Żołnierzami Boga są oczywiście anioły. W wielu miejscach Biblii i w katolickiej, w chrześcijańskiej tradycji mówi się nawet o armii, o armiach Boga, składających się z aniołów. Co więcej, pojawienie się i Terminatora, i obrońcy Sary wygląda jak pojawienie się anioła. Przychodzi z nieba w postaci gromu, w postaci światła. Nie bez znaczenia jest też imię głównej bohaterki pierwszego i drugiego filmu. Sarah, Sara. Sara to oczywiście imię biblijne, starotestamentalne. W Starym Testamencie to żona Abrahama. Co więcej, to nie tylko żona Abrahama, ale też matka Izaaka, tego, który daje początek rodowi Dawida, z którego w Nowym Testamencie rodzi się Chrystus. W Terminatorze są też aluzje do świętej rodziny. Mimo początkowego zdziwienia, w pewnym momencie filmu Sarah Connor zgadza się na to, żeby być matką Zbawiciela. Akceptuje los rodzicielki tego, który zbawi ludzkość. Jest to oczywiście odbicie maryjnego fiat, niech mi się stanie. W Nowym Testamencie Matka Boska, Bogu Matka, dobrowolnie akceptuje swój los. I Sarah Connor, i Matka Boska, Bogu Matka, decydują się zająć swoje miejsce w historii. W Nowym Testamencie Józef i Maryja muszą podróżować, a później uciekać przed tym, który chce skrzywdzić ich oraz Jezusa. W Terminatorze natomiast rodzice przyszłego Zbawiciela też muszą uciekać i Sarah Connor i jej chwilowy partner uciekają z miasta przed Terminatorem, który chce zabić ją, żeby nie mogła urodzić Zbawiciela świata. Co więcej, John Connor, który ma ocalić ludzkość, to John Connor, JC, te same inicjały co Jezus Chrystus. W Terminatorze mamy nawet sceny, które skupiają się na tym, jakie rany zadawane są ciału tego, który walczy ze złem.
To dość oczywiste odniesienie do ran zadanych Chrystusowi. Jakby ktoś chciał trochę przesadzać, to nawet terminatorowe I'll be back, czyli wrócę, ja powrócę, ja wrócę na ten świat, mogłoby być odniesieniem do tego, że Jesus will be back too, że Chrystus też ma powrócić na świat. Ale to już takie trochę przegięte. Ostatecznie jednak Terminator jest filmem chrześcijańskim, tylko oczywiście jest to film amerykański, więc to chrześcijaństwo musi być takie pif-paf i z eksplozjami. Ale tak, w swojej symbolice Terminator jest dogłębnie chrześcijański. O, a jak ktoś powie, że ale to nie jest 1 do 1. Oczywiście, że nie jest 1 do 1. Na tym polega symbolika, że jest przeniesieniem jednej rzeczywistości w drugą.